Ludzie, którzy chcą kontrolować innych, są tak naprawdę pochłonięci własnymi lękami, które przenoszą na innych. Jednak kontrolowanie zachowań w negatywnym sensie wynika z tendencji do sięgania poza własne granice i do życia innych. Wiele osób robi to racjonalizując, że przecież chcą dobrze, pomagają. Może się to zdarzyć w przypadku rodziców, którzy wciąż próbują zmusić swoje dorosłe dzieci do zachowywania się w sposób, który uważają za akceptowalny. Może się to również zdarzyć, gdy ludzie próbują kontrolować zachowania swoich partnerów. Jeśli masz problemy z kontrolą, zobaczysz, że w jednym lub kilku obszarach swojego życia czujesz potrzebę ingerowania w to, co się dzieje, zamiast pozwalać wydarzeniom się rozwijać. Czasami trudno jest pozwolić innym być tym, kim są, zwłaszcza jeśli czujemy, że wiemy, co jest dla nich najlepsze i widzimy, jak dokonują wyborów, których my byśmy nigdy nie dokonali. Jeśli jednak mamy okazywać szacunek i prawdziwie kochać, musimy pozwolić ludziom odejść, ufając, że w swoim czasie znajdą własną drogę i rozumiejąc, że jest to ich życie. Pierwszym krokiem do odpuszczenia jest samo przypomnienie sobie, że jedyne życie, jakie masz do przeżycia, to własne.